Zełenski przyleciał do Białego Domu nafukany, naćpany jak cztery bele
I was gonna go to work, but then I got high.
i się dziwi, że został <laughs> wywalony. No, przypadek? Nie sądzę. Jest takie powiedzenie, które tam zresztą pada na końcu, że jeśli będziesz zadzierał, to się przekonasz.
Or we're out. And if we're out, you'll fight it out.
Mess around and you will find out. I to właśnie tutaj się stało. Komik w swoim dresie zawitał do Białego Domu, napyskował, nawyzywał, chciał pieniądze, chciał wojska, naubliżał dyplomatom amerykańskim, no i się przekonał. Wczoraj wielka naprawdę drama w internecie, bardzo wiele niuansów i wiele aspektów to odsłania w tej takiej nawierzchni politycznego dyskursu, bo oczywiście pod spodem są rzeczy, o których publika nie wie, o których publika nie mówi, o których niedobra jest nawet myśleć i pytać. Więc sam ten tylko aspekt uchwycony przez media również jest bardzo ciekawy. I ja to rozważam nawet jako taki Black Swan Event, czyli czarny łabędź. Wydarzenie, które nie było do końca przewidziane. Było pewne napięcie, coś się, prawda, żarzyło, ale nikt nie wiedział, w jaki sposób dokładny to pierdzielnie. No to napięcie to jest ta frustracja, którą czuje społeczeństwo, ale też wielu liderów, zwłaszcza takich szanujących się, w momencie, kiedy ktoś nie przestrzega podstawowej kultury, w której ktoś jest zaborczy, w której ktoś jest nachalny, w której ktoś jest roszczeniowy, niewdzięczny, zachowuje się w sposób niestosowny. Ludzie mają tego po prostu stopniowo dość. Ludzie wyczuwają pewną bezczelność, która sięga zenitu. Wiemy dokładnie, co robią małe czapeczki na przykład, jak są bezczelni. I ludzie to tolerują. Ludzie bardzo dużo są w stanie stolerować, ale to się zbiera. To się po prostu podskórnie zbiera i to chyba musiało w końcu wyjść. I mamy teraz naprawdę dyskusję, co to znaczy, co to znaczy. Więc przede wszystkim, tak wchodząc już, załóżmy, że Zełenski nie był naćpany, co było ewidentnie widać, nie przyszedł w dresie, usiłując wciągać wszystkich w tą swoją chucpę, że on może, że on jest bohaterem, że on jest postacią moralnie czystą, że on walczy w imieniu Europy. Ten strój jest częścią tego wizerunku wykraftowanego, wyciętego przez mistrzów od PR-u. I to jest gra, którą gra od początku, a gra, która przestaje działać. On się nie obudził do nowej rzeczywistości, nie zobaczył, że jest nowe rozdanie kart, że narracja została obrócona, być może nawet o 180 stopni. I to, co zrobili prowadzący całego Zełenskiego, to z jednej strony może nawet chcieli go podpuścić, ale sądzę, że chcieli, że tak powiem, jeszcze jeden blef wykonać.
Bardzo nalegali na to spotkanie, wiemy to od Marka Rubio, sekretarza stanu Marka Rubio, że zamierzali przyjechać tutaj, obiecując podpisanie dealu. Chcieli to koniecznie zrobić w Białym Domu. Nie chcieli tego zrobić szybko, gdzieś tam na Ukrainie. Sprawa była załatwiona. Żądali wizyty. Powinni wiedzieć, że Trump ma jeden warunek. Tym warunkiem jest kapitulacja. Trump zaczął prowadzić faktyczne rozmowy z prezydentem Putinem i spotkał się z Zełenskim tylko po to, żeby to załatwić. Mianowicie, co przez to rozumiem, że Trump rozumiał. Dajecie nam kasę, zwracacie nam kasę, którą zabraliście amerykańskim podatnikom, pokazujecie uległość w tym względzie. Pamiętacie, co się stało, jak Zełenski pierwszy raz nie chciał do tego dopuścić, że zagrożono im, podejrzewamy, na przykład wyłączeniem Starlinków, co by spowodowało załamanie frontu. Tym razem przyjeżdżacie, nie pyskujecie, podpisujemy. My mamy na kolu, na telefonie Putina i układamy to dalej za was. Tak? To prawdopodobnie dowiózł Rubio. Miało tak być. Niestety tak się nie stało. Zełenski chciał znowu przepchnąć swoją agendę. Chciał pouczać, chciał więcej wojska, chciał nazywania Putina zbrodniarzem, chciał odebrania Rosji 300 miliardów w rosyjskich aktywach. Co więcej, usiłował przekupić tymi pieniędzmi Donalda Trumpa. Więc jeśli on zna strategię, wie, że Trump chce ustępstw, wie, że Trump nie będzie atakował Putina, bo chwali się tym, że jest z nim w dobrych relacjach. Można się z tym sprzeczać, ale tak po prostu jest. I bardzo jasno na tym spotkaniu zaznaczył swoje stanowisko, że on musi z obydwoma panami dogadać się. Nie może jednego obrzucać nienawiścią, tak jak Zełenski chodzi i wypowiada się nienawistnie na temat Putina. Jak to Putin nienawidzi wszystkich Ukraińców, jak on wszystkich chce powybijać. No, tego typu podobne bzdury uniemożliwiają zasiądnięcie do stołu negocjacyjnego. I Zełenski przyjechał do tego stołu, który już był zastawiony, ze swoją bezczelną butą w dresie nafukany po prostu kurek. No i jak takiego bezczela po prostu nie wgnieść w ziemię, jak to niektórzy mówią, robala karalucha. No jakby, no bo tym przecież ten człowiek jest, tak? Wyjęty spod, nie powiem czego, aktor, komik żydowskiego pochodzenia, który miał z Rosją zresztą bardzo dużo wspólnego, który opłacony przez Kołomojskiego przeszedł przez kampanię telewizyjną, został wypromowany w serialu o prezydencie na prezydenta, na hasłach tego, że wprowadzi pokój, został wybrany, po czym natychmiast doprowadził do tego, że 18 tysięcy, z tego co wiem, Ukraińców rosyjskiego pochodzenia zostało zamordowanych przez bojówki prawego sektora, Azowy, które są w tej chwili kultywowane i są na piedestale w Ukrainie. To było po prostu ludobójstwo. I ten facet wziął w tym udział, wziął udział w hucpie do tego, żeby przejąć władzę.
Zresztą pamiętamy, że władzę od 2014 roku sprawuje na Ukrainie amerykański Deep State, finansowany przecież z znanych teraz już nam funduszy USAID, których z samego USAID poszło, zdaje się, 18 miliardów dolarów tylko i wyłącznie na Ukrainę, na ten przewrót, który tam miał miejsce. Były tam laboratoria wojskowe, 18, o których mówią Rosjanie, że zostały zabezpieczone w momencie rozpoczęcia specjalnej operacji militarnej. Na Ukrainie były budowane bazy CIA i wzmocnienia na linii służące do tego, żeby zaatakować Rosję. To są fakty. Tak? Co z tego, że narracja medialna TVN-owska, polsatowska, Sorosowa jest inna, że to była niesprowokowana agresja. To, co mówi Miller, kimkolwiek by on nie był. No ale to nie jest po prostu prawda, tak? To jest propaganda wojenna, to co się Poliniakom wciska na uszy. To jest wszystko bzdura. Tak? Sytuacja jest znacznie bardziej skomplikowana i oczywiście można mieć, należy i to jest naturalne mieć pretensje ze strony zwykłych Ukraińców, że zostali, no brutalnie mówiąc, wydymani przez Stany Zjednoczone, przez Deep State i to tak totalnie. ZEŁEŃSKI jest tego częścią, jest częścią tego oszustwa, które miało miejsce. To za zgodą, wiedzą i wsparciem Stanów Zjednoczonych zostały zakazane wszystkie partie opozycyjne na Ukrainie, zostały zamknięte wszystkie media, poznikali ludzie nieprzychylni, nie zgadzający się z tą narracją, w której jedyną możliwością jest wojna z Rosją. Ci ludzie zostali po prostu pozamykani, łącznie z kościołami, które miały inne poglądy niż te skrajne banderowskie, które ma środowisko Zełenskiego. Tam taki zamordyzm funkcjonuje. No nie dajmy sobie mydlić oczu. Ten człowiek wychodzi, gdzieś jeździ po Europie, po salonach i go tam witają, cmokają się, ale to tylko dlatego, że w tych krajach europejskich też jest tyrania, też jest zakaz wolności słowa, ludzie są aresztowani, znikają, koncerny farmaceutyczne mogą wybijać obywateli i być dalej poklepywani przez polityków i suto opłacani z publicznych pieniędzy. To jest Europa, 25 rok i na takich salonach faktycznie ZEŁEŃSKI mógł się odnaleźć. Zresztą on przecież tutaj na spadochronie wylądował po wykopaniu z Białego Domu. Pytanie tylko, co zrobi Europa i czy to nie będzie blef europejski zaraz sprawdzony. Jest taki publicysta, ekspert, profesor, przepraszam, może nie profesor, magister Bartosiak, który zrobił wielką karierę przed, w trakcie konfliktu na Ukrainie, działając jako lobbysta. Ciężko powiedzieć dokładnie kogo, być może tam, gdzie po prostu więcej zapłacą. Bardzo ciekawie wyszło szydło z worka obecne stanowisko Bartosiaka, który <laughs> twierdzi, wyskoczył z kuriozalną moim zdaniem tezą, że ZEŁEŃSKI mistrzowsko sprawdził blef Stanów Zjednoczonych, że jakoby Stany Zjednoczone mogą cokolwiek wpływać na Europę, na sytuację sił, a nie mogą, bo są zbyt słabi. I według niego to, co on proponuje, to teraz inwestycje w zbrojenia, łączenie się wspólnie z Ukrainą, bo to teraz my tutaj będziemy siłą na kontynencie i Europa się połączy, postawi się Stanom, które są takie słabe. ZEŁEŃSKI pojechał, powiedział, sprawdzam i teraz sami musimy ruszać na Ukrainę. No to jest niestety troszkę bardziej realny scenariusz, słuchajcie.
To, co wybrzmiewa z tego, co mówił Zełenski, abstrahując, jak kuriozalne jest to, że pojechał do Waszyngtonu, do Trumpa z planem wojny, który chciał negocjować, mimo że zapewniał, że chce się układać pod pokój, no bo po co te umowy surowcowe? Po to, żeby prowadzić dalej wojnę? Po to, by walczyć z Putinem? No nie, Trump powiedział jasno, Trump chce pokoju, cały czas to powtarza. Ale jaką wizję miał niestety Zełenski, co wychodzi z jego planu? Otóż, jeśli posłuchacie godzinnego nagrania, które jest na moim kanale, przetłumaczone z napisami na polski, mówi on o czymś takim, że Europa wysłałaby kontyngent na Ukrainę, tylko nie zrobi tego, jeśli Stany Zjednoczone nie dostarczą swojego lotnictwa. Czyli oni już to mają poukładany plan. Europa wysyła 30-40 tysięcy wojska, Amerykanie zabezpieczają niebo i wbijają się po prostu w Putina w ziemię razem z Hołownią, Tuskiem na pierwszej linii frontu. No taki jest po prostu plan. Zresztą ciekawa jest skoordynowana akcja. Słuchajcie, normalnie jakbyśmy widzieli jakiś kolejny marsz tych piorunów w Polsce. Akcje typu, że zabiera się Owsikowi pieniądze i nagle skowyt lewactwa z każdej strony, albo COVID, kiedy się aktywowali wszyscy opłacani przez system Pejsaty na 3-4, jakie to po prostu jest zbawienne przyjęcie tych preparatów i jak nie zasługują na prawa publiczne, prawa do życia ludzie, którzy go nie wzięli. Na taką samą skoordynowaną akcję mógł liczyć Zełenski w momencie bycia wyrzuconym z Białego Domu. Nagle się okazało, że ci wszyscy papeci, mapety, marionetki porozstawiane po Europie w tej samej godzinie wrzucili tego samego tweeta. Słuchajcie, jak to wygląda, kiedy von der Leyen, niewybrana prezydent Europy, Tusk i cała ta reszta tych, powiem za przeproszeniem, bo to są dla mnie kmiotów, wrzuca te same tweety. Czy to są ludzie samodzielnie myślący? Czy nie widzimy tutaj połączeń do postaci typu już nie Soros, czy tam Klaus Schwab, tylko po prostu jakiejś agencji PR-owsko, wiecie, zaszytych służb w takich organizacjach, które mają bazy danych po prostu, na których widać, ten jest influencerem, ten jest, ten jest ten, temu wyślemy to, tamci wrzucą to, później się stanie to. I oni sobie tak planują, gdzie ci ludzie, którzy są na stanowiskach, oni są tylko i wyłącznie marketingowcami pewnych idei, pewnych poważniejszych biznesów. To widać przecież, jak Anne Applebaum została zdemaskowana, wyszły na świat dokumenty, że ona jest po prostu operative, ona jest operacyjnym jakichś działań właśnie wywrotowych i wykonuje na wysokim szczeblu operacje zmiany narracji, na przykład względem, nie wiem, Nord Stream, tak? Czyli działa w wojnie aktywnej informacyjnej. No co to nie jest innego jak działanie służb. I tak samo jak właśnie działacze służb zachowują się rządy, czy to Tuski, czy inni, oni nie są w ogóle samodzielni. To jest skoordynowana akcja, że oni teraz mają popierać Zełenskiego, ale do czego to ma prowadzić? No pytanie, kto swoje interesy chce bronić naszą bronią? Czy to jest BlackRock, czy to jest po prostu skorumpowany establishment, który odcina kupony od prania brudnych pieniędzy, No warto się nad tym zastanowić. Ale wydaje mi się, że tutaj właśnie Europa się przelicytuje, bo nie wyobrażam sobie tego, że bez amerykańskich instrumentów propagandowych, bez tych wszystkich pieniędzy na USAID, bez tych wszystkich marionetek, które tracą dostęp do pieniędzy, będą w stanie tak ludziom w głowach poprzewracać, żeby wysłać żołnierzy na front. Polscy chłopacy nie pójdą na to, polscy ludzie, Polacy nie pójdą na to i będą sabotować, wypiszą się z takiego interesu, że rząd śmiecia, no nie mogę tak chyba powiedzieć, według mnie Tuska i tych wszystkich, nie mam, brak mi po prostu określeń na tych ludzi, na zdrajców po prostu. Ludzie nie pójdą na ich żądanie, na ich manipulacje, nie pójdą za von der Leyen, nie pójdą za Tuskiem na wojnę. Nie ma po prostu wała. Bez amerykańskiej propagandy to się po prostu nie stanie. I tutaj Europa i Bartosiak w cudzysłowie przeliczy się w tych założeniach i będą z całą pewnością próbowali wrócić do stołu. Pytanie, czy Trumpowi, jeśli udało się zdemaskować tą mędę na oczach całego świata i odciąć się już wizerunkowo, że mógłby więcej z nim nie mieć do czynienia. Słuchajcie, tam nie tylko padały jakieś tam dyplomatyczne faux pas, że on tam powiedział, że złą dyplomację robią, że co to za dyplomacja wasza, skoro dalej tutaj na froncie u nas, na granicach ginęli ludzie. No marna dyplomacja. Trump mówi, że należy się podziękowanie, bo wysłał javeliny. Nie, to się nie liczy. No i tak się po prostu find out, tak się po prostu Zełenski doczekał. No jestem ciekaw, proszę Was, dajcie znać, co Wy tym myślicie w komentarzu. Podajcie proszę wideo dalej. Jak chcecie, to też możecie wesprzeć mój kanał. Wczoraj na przykład fajne tłumaczenie macie godzinne z tego spotkania w owalnym gabinecie. Jeśli dla Was to jest przydatne, pouczające, inspirujące, być może nawet poprawia Wam to humor, to dajcie znać, możecie dorzucić się na symboliczną wirtualną kawę przez link w opisie. Do zobaczenia.